Cześć wszystkim, z tej strony Helga z kanału Realne Karty. Witam Was serdecznie w nowym odcinku, w którym ponownie mamy e, jakiś secik dedykowany tylko i wyłącznie drużynie Realu Madryt. Tym razem jest to nowość od Panini, nowość dostępna tylko online, mm, z tego co kojarzę na stronie Panini hiszpańskiej, ale oczywiście strona Panini hiszpańska nie wysyła do Polski, mimo że na przykład wysyła do Ukrainy, więc niby blisko, ale no do Polski nie wysyła, bo w teorii mamy oddział Panini Polska, natomiast w Panini Polska tego nie ma. W każdym razie mi się udało to ustrzelić na eBayu, była jakaś aukcja. Mm, kosztowało mnie to, czekajcie, tutaj może jest gdzieś cena. Nie pamiętam, czy jest cena, natomiast kosztowało mnie to około dwieście, o jest, pięćdziesiąt euro. Dobra, jest tutaj pięćdziesiąt euro. E, I to jest jakaś nowa linia wydawnicza Panini Club i wypuścili Real Madryt i taki zestaw z Barceloną. Mm, I w takim pudełeczku mamy pięćdziesiąt kart bazowych, które tworzą pełną kolekcję. E, oraz dostajemy tutaj jeszcze osiem ekstra kart, natomiast chyba, tak mi się wydaje, że Panini się nauczył mm, na zeszłorocznym błędzie, ale to może, żeby pokazać Wam, o co chodzi, jaki błąd, to zapauzuję, poczekajcie chwilę. Jestem ponownie. Panini w zeszłym roku wypuścił taki oto produkt za trzydzieści euro, w którym dostaliśmy pięćdziesiąt kart podstawowych i to tworzyło zestaw oraz dwie karty z edycji limitowanej. Natomiast łącznie tych kart do zebrania było cztery. Czyli powiem Wam szczerze, że, że, że jak się kupiło takie pudło, dostało się te dwie limitowane, to łatwiej jest dokupić dwie brakujące karty, niż tak jakby, wiecie, kupować kolejny produkt za kolejne trzydzieści euro. Także w tym sezonie chyba Panini właśnie wyczuło, jaki błąd popełniło tu, ponieważ tu dostajemy pięćdziesiąt osiem kart, pięćdziesiąt tych podstawowych plus osiem ekstra, ale z tych dodatkowych kart do zebrania jest dwadzieścia, czyli nie dostajemy nawet połowy. Także taki ruch, tak mi się wydaje, po to, żeby nie skończyć na jednym pudle, tylko spróbować kupić dwa, trzy, bo a nuż może się uda dozbierać. Także słuchajcie, w takim pudełku też szczęśliwcy mogą trafić autograf. No a my oprócz tych pięćdziesięciu do zebrania mamy czternaście kart Chromix, pięć kart Supreme i jedną Ultra Limitadę. No i ogólnie w paczce Dostaniemy z tego co pamiętam chyba pięć Chromiksów i trzy Supreme. Zazwyczaj trzy Supreme, bo czasem są dwa Supreme i ta jedna Ultra Limitada, bo ta jest najrzadsza. Także zobaczmy, co w moim boksie. Wiadomo, że chciałabym trafić tą Ultra Limitadę, ponieważ na eBayu sama ta karta kosztuje sto trzydzieści sześć złotych. Także no przyznaję, że wolałabym trafić tę, a dozbierać sobie same Supreme i Chromiksy, bo wyjdzie mnie to taniej. Także no tutaj to jest ta paczka z tymi Supreme i ewentualnie Ultra Limitadą, może się uda. A tutaj będziemy mieć bazowy set plus pięć Chromiksów. Także otwórzmy sobie, pokażę Wam, jak to wygląda i zobaczymy, co nam się trafiło. No i tutaj mamy właśnie informację, że od jeden do pięćdziesięciu są te bazowe, a tutaj e, mamy wypisane numery kart dla Chromiksów, dla Supreme, tą jedną uniko, unikę i oprócz tego możliwe do trafienia autografy. No, jakiś szczęśliwiec trafi. Dobra, no to jedziemy. Przedstawię Wam podstawową kolekcję. Mamy Łunina, mamy Master Liga, Carvajal, Ferland Mendy, Master Liga. Następnie mamy całą drużynę Realu. Później mamy bazową Frana Garcię, Endrick. Mamy Fresh Gonzalo, czyli taki rookie, Alaba, Master Liga Ceballos, następnie Brahim na bazowej, Master Liga Łunin, Courtois, Dani Ceballos na bazowej, Master Liga Li Militao. Następnie mamy Hala Madrid, czyli zdjęcie kibiców i okrzyk. Później mamy Ferlanda Mendiego, Kylian Mbappé, kolejny rookie na karcie Fresh Fran Gonzalez. W sensie no młodzian, dobra, może nie rookie, bo on jako trzeci bramkarz w kadrze się znajdował. Eder Militao, Camavinga na Master Liga, Bellingham na bazowej, Rodrygo. No jestem ciekawa, bo są już plotki, że prawdopodobnie po sezonie może odejść. Ostatnio nie pokazywał w zasadzie nic. Carlo Ancelotti, już ogłoszony transfer, będzie prowadził reprezentację Brazylii. Tchouaméni, Courtois na Master Liga. Mamy nowe Santiago Bernabeu, na nowym jeszcze nie byłam. Przyznaję, że chyba bardziej jednak mi się stary wygląd stadionu podobał. No ale jeszcze przede mną odwiedzenie Nowego. Tutaj mamy odkrycie sezonu. O, Rookie Asensio. Bardzo się cieszę, że wypłynął i że sobie daje radę, naprawdę. Szczególnie w tej sytuacji, w jakiej Real w tym sezonie był, czyli brak obrońców. Vini Junior. Mamy następnie Asensio na karcie Fresh. Rudiger. Lucas Vazquez, prawdopodobnie koniec przygody. Arda Güler. Mam nadzieję, że chłopak w końcu dostanie szansę, bo tak, mimo słabszych meczów naprawdę ma potencjał. Vini Junior na Master Liga. Tutaj mamy Puchar Interkontynentalny, Campeones. Valverde na bazowej. Master Liga Modric, chyba już też coś czuję ostatni sezon. Koszulka podstawowa. Vallejo, niby obrońca, ale Ancelotti w ogóle mu nie ufał. W ogóle chłopak nie grał. Rodrigo, Brahim na Master Lidze, Alaba na Master Lidze, Carvajal, Modric, Valverde, to jest kocur moim zdaniem. Tutaj mamy Supercopa de Europa, mecz, który odbywał się w Warszawie. Dajcie znać, czy ktoś był. Camavinga na bazowej, Lucas na Master Lidze. Mamy herb i mamy te pięć kromiksów, więc ja jeszcze sobie te fresze dwa. Ramon, Martinez też szkoda, bo chłopak, obrońca, naprawdę spory potencjał, ale miał, nie pamiętam jaką konkretnie kontuzję, ale wykluczyła go na cały sezon praktycznie z Castilli, także mam nadzieję, że powróci. E, dobra, e, herb i mamy pięć kromiksów. pięć czy sześć? pięć. Dobra, to sprawdźmy, co nam się trafiło. Trafił się Vini, to dobrze, bo to są e, droższe karty. Tak samo Kylian Mbappé, nie wiem, czy jest Bellingham, ale dobrze, że Vini się trafił, nie będę musiała wydawać na Viniego. Następnie mamy Courtois, no to tutaj tańsza karta. Valverde, tańsza karta. Militao, tańsza karta, no to niestety. Co tu mamy? Ui, Modric. Nie, Carvajal. No dobra, no to tylko Vini z tych lepszych, powiedzmy droższych zawodników się trafił. A teraz zobaczmy, co trafi nam się tutaj. Trzy karty. Mm, zazwyczaj są to te karty Supreme. Ale naprawdę, no kurczę, liczę. Tu, tu, tu. Dobra. Naplute, chuchnięte. Mam nadzieję, że się uda chociaż tą kartę unikę. U, oj, chyba, chyba jest unika. O matko, to by było, to by było po prostu wygranie, wygranie życia, jeżeli to będzie karta unika, bo ona naprawdę kosztuje sto czterdzieści złotych. Uwaga, mamy kart trzy i zaczynamy. Tu będą chyba Supreme. Top Titulos.
Tu chyba nie ma spoilera, co? Tak mi się wydaje. Uwaga. Pierwszą kartą Supreme jest Lukita Modric na karcie Supreme. Następnie mamy... Tak, już tu widzę. To już chyba nie ma co spoilerować, co? A nie, co to jest? Ul... Ultra Limitada. To chyba jest ta unika. Dobra, słuchajcie. Vini! Let's go! Dobrze, bo Vini to takie droższe nazwisko. I czy się udało? Czy rzeczywiście mam kartę unikę? Tak jest! Słuchajcie, no po prostu świetnie. Naprawdę, będę mogła tylko dokupić, tak się cieszę, będę mogła tylko dokupić te Supreme, które naprawdę kosztują mniej. A ta karta sto czterdzieści złotych. Ale przyznaję, słuchajcie, naprawdę jest genialna. Ten efekt tęczy jest świetny. No i tak właśnie prezentuje się ta najrzadsza karta. Słuchajcie, udało się. Jedna kart, ultra limitada, ekstra. No naprawdę, świetnie. Czyli to był naprawdę dobra ręka na eBayu. Ktoś mi naprawdę dobrze wybrał. Dobre pudło. Yes! Cieszę się. Eee, no co, jeśli chodzi o moje dalsze zakupy, no to ja właśnie już z racji tego, że mam to, raczej nie pójdę w kolejne pudło, bo no przyznaję, że są fajne autografy, bo jest na przykład Joselu, nie mam autografu Joselu i ostatnio gdzieś widziałam, ale z racji tego, to nie jest żadna kolekcja premium, ale są takie właśnie nazwiska, których nie ma do tej pory. To słuchajcie, ten Rukas, o ten, on w ogóle jeszcze praktycznie chyba raz zagrał w podstawowym składzie, jego autograf kosztuje czterysta osiemdziesiąt złotych. Szaleństwo. Także no słuchajcie, no ja raczej nie będę zakupywać kolejnego pudła. Nie liczę na to, że trafi mi się autograf, ale jestem mega przeszczęśliwa, że trafiła mi się najrzadsza karta z całego zestawu. Także super pozytywnie dla mnie. Dajcie znać, jak Wam się podobało. E, Możecie też właśnie dać znać, czy może byliście na Super Pucharze w Warszawie, kto, kto mieszka blisko Warszawy. Zostawcie mi lajka, jeżeli jesteście tu nowi, zasubskrybujcie. No i co? Dzisiaj to na tyle. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć!